Ja. Siema, no to Szakal z tej strony znowu. Mamy? Ciekawe, czy mamy. Nie mamy. Nie zapisał się. Save. Także znikło mi Bessie, bo jakby wyłączyła się gra i save się nie zapisał. Także była perlescentka i znikła przez cholerne wyłączanie się komputera. Ciekawe, ile teraz podziała. No cóż, na live jest zapisane w pierwszym odcinku, więc nie będę kasował. Przynajmniej jakaś tam wpadła, nie? No ale no niestety. Nie ma jak tego. Musiałbym wtedy od razu wyjść z gry i nie oglądać, nie farmić dalej skrzynek i tak dalej. No nigdy tego nie wiesz, kiedy ci się komputer wywali. Także jest taki fail, nie? No. Na szczęście mam inne, lepsze, więc jakby nie ma stresu. Chociaż fajnie wyglądała, podobała mi się. Dobrze, pojedziemy tym razem na szybko. <laughs> Zobaczymy. Nie wiem, od początku. No teraz szkoda czasu tracić na jazdę. No zobaczymy, czy się wywali znowu, czy nie. I to dziwne, bo nie wywala się przy największym obciążeniu, gdy wyskakują przeciwnicy i się do nich wali, oni strzelają, są latające te pociski, wybuchy i tak dalej. Tylko spokojnie se stoję, oglądam sobie skrzynki, ja tu nagle jeb, nie? Także coś się tam pieprzy mocno. I wydaje mi się, że to nie jest kwestia podkręcenia, bo to jest stara gra, stare gry nie są tak wrażliwe na podkręcanie. Ta nigdy nie była, bo ja zawsze miałem podkręcony komputer odkąd pamiętam i to tak oporowo, że procek był wyżyłowany na maksa, jakby na najwyższe taktowanie jakby stabilności, nie? Że jakbym dał jeszcze jeden kroczek do góry, to już by był niestabilny. I miałem tak 3 i 5 3570K i miałem tak tego, nie? No bo tak naprawdę z i5 0, 3 3570K się przesiadłem, nie? Na tego 10. generacji i 7. To jest podkręcona, zaraz zobaczmy teraz znowu, jest to samo? No to samo. 509, nie? No. I to jakby wcześniej było na 4,8 i się wywalało, teraz 5,09 czy na 5,1. I też czasem. Ale mówię, że ja jak nie nagrywam i nie robię live'a, to 4 godziny gram i nic się nie dzieje. Więc coś tu jest, nie wiem, z adresowaniem pamięci może, o syrenkę, dla syrenki może wezmę. Coś z pamięcią może tu się dzieje, nie mam pojęcia, naprawdę. Nie chce mi się tego kopać i grzebać. Chciałbym, żeby to działało, ale nie działa.
Tyle. Nie mam czasu po prostu ostatnio, żeby się tym zająć, nie? Żeby usiąść i co? No, przeinstalowanie systemu nic nie da, bo to jest najgorsza rzecz, którą można zrobić. Dlaczego? No bo trzeba usiąść do logów i zrobić krecią robotę i przejrzeć te logi. Zobaczyć, co to za... Czy to jakieś przerwania, czy to jakieś właśnie... No tak, ja to stawiam, że to jest z pamięciami. Ja to nie chodzi, że jest problem z pamięciami. Po prostu program jest źle napisany, bugi ma i dlatego się wywala. Może zbiera się na to kilka powodów, może właśnie między innymi może podkręcanie, bo OBS, z tego co wiem, to OBS nie lubi podkręcania. Saviora wezmę. No. Także to już chyba druga perełka, która mi się pojawiła na live i którą straciłem przez to, że się komputer mi pieprzył. Oj, tu miałem wskoczyć najpierw. Dobra, już wskoczę tu. No. Niestety. No ale co zrobić? To tylko przedmioty martwe. Wyłączył. Nie jestem martwy. <laughs> Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No można kupić nowego kompa. No ale po co, jak ja gram tylko w taką grę? Może starego sobie kompa jakiegoś kupię jeszcze, starszego, na którym działały te gry. Tylko że kwestia tego, żeby mi działał na tej rozdzielczości, nie? Bo stary komp, na którym działał Borderlands, jak wyszedł, to nie była ta rozdziałka, wiecie. Wróć, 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 nie spadnij! Dobra, uff, nie spadł. Bo jesteśmy już na górze, więc trzeba się pilnować, żeby nie zlecieć. To niebiesko. Tego ciekawy jestem, czy jakbym nowego kompa postawił. Takiego, znaczy to też jest nowe wszystko praktycznie. Znaczy nowe. No. Może nie tak, że nowe, nowe, ale kupiłem procka boksowego. Dobra, to do dołu. Płyta jest
Lady Luck be kind.
jakiś refab. Pamięci są nowe, karta jest nowa graficzna. Znaczy wtedy, kiedy ją kupowałem, to było nowe. Więc parę lat już ma. Zasilacz jest nowy zupełnie, totalnie. No, czemu nie podskoczył?
Pamięć, a pamięć mówiłem, że nowy tak. Dysk SSD nowy. HDD, no też jest nowy, to ta 8, 8 ten, tera. Ósemka i szóstka. Czy dwie ósemki, już nie pamiętam. O, Thanatos, no to nie biorę. Thanatos. Stabilize jest 182 to mało. Ponad 200. Justice 1100 też mało.
Gander here.
Nic. No. No kurczę, no jeszcze mi zabrakło się. Dawaj do góry i tu do góry. Jakkolwiek. Tak. No, zdążyłem, super.
Satisfaction abounds.
Punched, punched. Thanatos. No, fanga. A fanga bez tego słowa?